Chyba coś pomieszałem. Myślałem, że tatuaże to tylko współczesny trend. Ale ich korzenie sięgają daleko, daleko wstecz. Tatuaże istnieją od ponad 5000 lat. Najstarszą znaną osobą z tatuażami jest Ötzi, lodowy człowiek. On żył około 3300 lat PCN. W starożytnym Egipcie tatuaże symbolizowały status. W starożytnym Egipcie tatuaże symbolizowały ochronę. W Polinezji tatuaż był i nadal jest rytuałem przejścia. Każdy wzór opowiadał historię. W Japonii tatuaże zaczęły się jako znaki kary. Potem ewoluowały w niesamowitą sztukę. Dziś tatuaże oznaczają autoekspresję. Dziś tatuaże oznaczają dziedzictwo kulturowe. Albo po prostu są dla zabawy. Więc następnym razem, gdy zobaczysz jakąś dziarę, pamiętaj, kryje się za nią cały świat historii. Subskrybuj po więcej ciekawostek.